Cześć, ja nazywam się Bartek Huzarski i dzisiaj razem z VeloBankiem zapraszamy Was na troszkę mniej niż zwykle dynamiczny odcinek. Odcinek, który będzie poradnikiem. Poradnikiem o tym, jak ubrać się na trening lub rowerową przejażdżkę. Zapraszam do oglądania. Ale zanim przejdziemy do części merytorycznej, to muszę wtrącić coś ważnego. Babcia zawsze powtarzała mi, ubieraj się na cebulkę, tak żebyś mógł coś na siebie założyć lub coś z siebie zdjąć, w zależności od zmiany warunków pogodowych. I myślę, że na tej myśli babcinej będzie bazował nasz dzisiejszy przekaz. Teraz zapraszam do oglądania. To, co dla naszego ciała najbliższe, powinno być najmilsze, żeby całość się dobrze komponowała. Dlatego zaczniemy od bielizny termoaktywnej, tego, co wchłania nasz pot i co dodatkowo nas jeszcze ogrzewa. Tutaj możemy wyróżnić oczywiście całą gamę przeróżnych koszulek i podkoszulek, ale ja chciałbym Wam zasugerować trzy koszulki siatkowe, które się świetnie sprawdzają wtedy, kiedy wyjeżdżamy na przykład rano i jest chłodno, a później się robi ciepło. E, takie delikatne, czy bez rękawków, czy z rękawkami, nie ma znaczenia, koszulki na trochę chłodniejsze dni i coś nawet z wszytym z przodu na klatce piersiowej windstopperem, co świetnie chroni nas przed wiatrem wiosenno-jesiennym, tak bym to nazwał. To jest rzecz pierwsza. Na górę zakładaliśmy bieliznę, a z dołu musimy ją zdjąć. Spodenki kolarskie muszą być z wkładką. Do wkładki nie używamy bielizny. To jest podstawowa sprawa. Natomiast jeśli chodzi o nogawki, czy je zakładamy, czy nie zakładamy, to już jest sprawa indywidualna każdego z Was. Musicie to sami przetestować. Nogi generalnie odbierają chłód trochę inaczej niż góra. Tak więc tutaj metodą prób i błędów musicie sami dojść do pewnego konsensusu. No i sprawa najbardziej rozwojowa, góra, top, koszulka. Koszulka kolarska. Jej największą zaletą jest to, że ma z tyłu kieszonki. Kieszonki, do których możemy włożyć rękawki, nogawki, bezrękawnik, czapeczkę, więc jeśli wyjeżdżamy rano, możemy to wszystko na siebie pozakładać i później stopniowo wraz z rozwojem dnia i zwiększającą się temperaturą ściągać i tutaj właśnie w te kieszonki chować. I w drugą stronę, jeśli wyjeżdżamy około siedemnastej po pracy, tak jak większość amatorów jeździ, to możemy sobie z tych kieszonek wyciągać dodatkowe rzeczy i zakładać, jak będzie się robiło e, chłodno. Samych koszulek oczywiście, tak jak podkoszulek, jest całe multum e, do wyboru, do koloru, tak powiem. W obecnych czasach, przy tym rozwoju technologii, który mamy, jesteśmy w stanie sprawdzić prognozę pogody bardzo szczegółowo na dwa trzy dni do przodu i nawet się ona sprawdza, więc nawet taka bluza z długim rękawem może się znaleźć w naszej garderobie, w naszej szafie i możemy sobie nawet taką bluzę na trening założyć i też ona świetnie się sprawdza.
Trzy warstwy, tak jak mówiłem, mi na pewno zimno nie będzie, bo jadę na trening z juniorami z naszej ekipy VeloTalent Cycling Team, więc będzie szybko. Wy też bierzcie pod uwagę to, jaka jest temperatura na zewnątrz i z kim na rower się wybieracie. Zawsze lepiej coś zdjąć niż marznąć. Taka jest moja dewiza. Życzę Wam wszystkim udanych treningów i rowerowych przejażdżek i do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapominajcie o kasku.